Username six six six. Username six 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 to klasyk internetowego horroru. Został wrzucony na YouTube dwudziestego szóstego lutego w dwa tysiące ósmym roku i w momencie nagrywania ma dwanaście milionów wyświetleń, osiemdziesiąt pięć tysięcy łapek w górę, czternaście tysięcy łapek w dół i ponad czterdzieści dwa tysiące komentarzy. Film zaczyna się czarnym ekranem i nieprzyjemnym odgłosem. Po chwili możemy zobaczyć tytuł Username six six six. Nagle widzimy okno YouTube'a po japońsku i podświetlony przez twórcę pasek wyszukiwania, co może oznaczać, że film ten miał mieć styl poradnika. W końcu w wyszukiwarkę zostaje wpisany adres youtube kropka com slash six six six, po czym autor podświetla opcję wyszukaj i w nią klika. Pojawia się tam jedynie pusta strona z napisem This account has been suspended, czyli to konto zostało zawieszone. Opcja odśwież zostaje kliknięta trzynaście razy, po czym wszystkie miniaturki zamieniają się w puste obrazki z krzyżykiem i małym napisem six six six. Po następnych siedmiu razach napisy Videos being watched right now i Promoted videos zamieniają się w ciąg liter o takim samym znaku, jakim jest litera D. Nazwa użytkownika w prawym górnym rogu Nana osiem dwa pięć siedem sześć trzy zostaje także zmieniona na ciąg szóstek. Po następnym odświeżeniu kolory strony zamieniają się w krwisty czerwony i strona zaczyna się rozpadać. Po kolejnym odświeżeniu pojawiają się wszędzie czarne kropki. Potem kolory strony stają się czarne. Kolejne odświeżenia nic nie przynoszą, lecz po którymś razie tło zamienia się w taką jakby krwistą albo mięsną masę z grupą dużych, czarnych dziur, które trochę wyglądają jak oczy. Po następnych paru odświeżeniach pojawiają nam się rezultaty wyszukiwania dla six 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 i w nich możemy zobaczyć tylko jeden kanał, który ma tę samą nazwę i oko jako miniaturkę. Kanał ten ma sześćset sześćdziesiąt sześć filmów, sześćset sześćdziesiąt sześć subskrypcji i jego najnowsze wideo to six six six. Nana klika w ten kanał i przenosi to jego na stronę kanału, która jest taka sama jak poprzednia, tylko jeszcze bardziej zniszczona.
Kursor po jakimś czasie przechodzi do filmu na stronie, w którym gra bardzo alarmujący odgłos i możemy na nim zobaczyć cztery pulsujące obiekty, które trochę wyglądają jak obdarte ze skóry niemowlaki. Autor wycofuje się ze strony i klika w następny film, w którym gra troszkę inny odgłos od tego poprzedniego i możemy zobaczyć właściwie nie wiadomo co, ale to nie zmienia faktu, że ten filmik jest i tak alarmujący. Twórca następnie klika w filmy proponowane, po czym wyskakuje mu puste powiadomienie Windowsa z jednym przyciskiem. Nana klika w ten guzik i zostaje przeniesiony do filmu, w którym możemy zobaczyć coś, co wygląda jak dwie ręce i jakiś obiekt, który jest podobny do twarzy. Możemy także usłyszeć zniekształcone dźwięki. Według wielu ludzi filmik ten ukazuje osobę topiącą drugą osobę. W późniejszej części filmu pokazują się czerwone ręce, które palcem wskazującym naciskają na coś. Kursor zostaje przekierowany na przycisk wróć, ale klikanie w niego nie ma żadnego efektu. Strona zostaje jeszcze bardziej zniekształcona i Nana próbuje w cokolwiek kliknąć, lecz jemu to się nie udaje. Twórca próbuje w końcu wyłączyć komputer, ale opcja ta nie działa. Strona zostaje jeszcze bardziej zniekształcona i możemy usłyszeć intensywne odgłosy uderzenia w tle. Nagle twarz z filmu zaczyna patrzeć w naszą stronę i wyjmuje swoją rękę, żeby złapać oglądającego. Lecz zanim to się stanie, film zostaje przerwany telewizyjnym ekranem braku sygnału. Wyjaśnienie. Username six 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 nie jest prawdziwy. Jest on creepypastą stworzoną przez wcześniej wspomnianego Nanę, a tak właściwie Piro Pito. Jest on japońskim artystą tworzącym filmy, które szczerze są warte swoich własnych filmików. Oczywiście nie liczymy tutaj jego najnowszych filmów z oczywistych powodów. Możecie wejść na jego kanał i zobaczyć dlaczego. Username six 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 jest także znany na japońskim serwisie Nico Nico Doga, który jest ich wersją YouTube'a. Znany jest tam jako S M six six six.
Ciekawą rzeczą na temat tej creepypasty jest jednak to, że jeśli wpiszemy ten sam adres, który jest pokazany w filmie, rzeczywiście zostaniemy przekierowani do strony, na której możemy zobaczyć wpis, że to konto zostało zawieszone. Więc ten kanał istniał naprawdę. Ale dlaczego został zawieszony? Na to pytanie najprawdopodobniej nigdy nie poznamy odpowiedzi. Link do kanału Piropito, username six six six, muzyki z naszego filmu oraz naszego Twittera znajdziecie w opisie. Do zobaczenia.